Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Cino i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars. W ostatnim odcineczku przechodziliśmy sobie rozdział 5. Jak się nie mylę. Nie, czwarty przechodziliśmy, przepraszam bardzo. Czekajcie, tak, kanonierki i teraz rozdział 5, Hrabia Dooku. Jakbyście czasem słyszeli w tle klikanie albo walenie w klawiaturę, to mój brat wydaje takie dźwięki, bo gra w LoL'a i przegrywa mecz. <laughs> Dobra, część druga, atak klonów, rozdział 5, Hrabia Dooku. Podczas gdy klony toczą walkę z armią droidów, hrabia Dooku ucieka do swojego tajemnego hangaru. Obi-Wan Kenobi i Anakin Skywalker ścigają hrabiego, przygotowani do stoczenia ostatecznej walki z Lordem Sith. Sith, czyli Sith. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i widzimy, że ucieka. Czekajcie, ja chcę tego ziomusia, bo on jest lepszy. O, coś przycięło lekko. Aha, i teraz będzie się zacznie uciekanie ciągle, tak? I będziemy musieli przechodzić jakieś dziwaczne rzeczy. No, rozwal go. Pach. Co ja zrobiłem? No, mogę na to skoczyć? Wow. O! A więc o to to chodziło. Dobra, czaję. Co on teraz tutaj będzie robić? Ej, no serio, te stworki głupie, jak ja ich nie lubię. Muszę je tak rozwalać. Kurde, jednak nie. <laughs> Przepraszam, że tak przez chwilę nic nie mówiłem, ale się tutaj koncentrowałem, żeby te gówna zabić. Dobra, ale patrzcie tutaj w ogóle... No, kurde, wskacz, skakuj tam. Czekaj, bo tam... No. No kurde, jak mam go? Może ten będzie mógł. Nie. No kurde. Nie no. No how? No kurde, weź stań tu. Albo ty tam, no skakuj tam.
O! O! Aha, to tak to mieliśmy zrobić. Ale ja chciałbym tam tą śliczną paciuszkę. Ja chcę mój mini zestaw. A czekajcie, aha, bo tam można wskoczyć na to coś. No, ej, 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 bo spadnę. No kurde. No. Jak ja mam to niby wskoczyć? Czekajcie, może stąd. No prawie. A, widzieliście to, jak jestem prokoksu? Dobra, chodź tu, młody. Ty masz lepsze kombole. Idziemy dalej. Gonić go! O, będziemy się tu bić? No, w końcu. Ty, ale on naparza. No, lej go! No, masz gnoju, masz, masz, masz gnoju. Masz, wiksuj się, masz gnoju. On coś teraz będzie robić dziwnego? Aha, no tak. Dobra, można było się spodziewać. Wow, wow, wow. Boom, masz, matomaklier. Boom, dziecinko. Co, za dobrzy jesteśmy, co? Nie, nie, weź, on cię zabije, nie! Odciął mi rękę. O! Mistrz Yoda. Jodą gram. Ej, ale on ma wiksy. No bez jajców. Ej, jak się on tu wiksuje, masakra, ej ludzie. Ale nim kombole można sypać. Ludzie święci. Masz matomaklier. Ja pierdzielę, ej, co on potrafi? Ej, no seryjnie, dlaczego ja Jodą nie mogłem wcześniej grać? Patrzcie, ja tylko skaczę. Ja tylko skakałem. Bang. Ej, no serio teraz on takie wiksy tu odwala? Nawet podczas skakania? Wystarczy, że się ruszę i on już tutaj coś dziwnego odwala. Widzieliście to? Ja chcę tylko przejść, a on już skacze. Bang. Jak on skacze, ja pierdzielę. Ale go ciacham.
Ja pierdzielę. Ej, no mistrz Yoda tu rozwala. No rozwala perfidnie. Niepozorny starzec, a mioć jak nie wiadomo co. Bang. Bang, bang, bang. Starcu, nie masz ze mną szans. Bang. Idzie, idzie. No. Mistrz Yoda. Ja. A, uciekł nam. Eś. No i część druga ukończona. To by było na tyle. Spodziewałem się trochę dłuższego tutaj odcinka, ale no niestety. Mistrz Yoda jest dostępny, jej! Ale on Wix odwala, ja pierdzielę. To było mocne, to było mocne. Mistrz Yoda. Ledwo, ledwo się ruszyłem, a ten już jakieś wiksy, striksy. Dwa. Bang, bang. Wow. Kontynuuj i znowu napisy. Czy będzie coś jeszcze tutaj? Jakiś filmik? Przerywnik filmikowy? Coś tego? O. No właśnie, patrzcie, leci. Leci sobie. No i znowu napisy. Mam nadzieję, że wam się podobało, dość króciutki odcinek, ale mam nadzieję, że wam się no naprawdę podobało, bo Yoda to naprawdę niezłe wiks odwala. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i tą trzecią część będziemy kontynuować z LEGO Star Wars The Video Game. No i myślę, że to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i co wam się tam żywnie podoba. Możecie też na Face'a wbić, na Aska, zadać mi pytanie, a jeżeli będziecie chcieli, to nawet Q&A zrobię. Tylko no muszą być pytania oczywiście. No to trzymajcie się ciepło. Cześć!